Witajcie smakosze! Dzisiaj upiekę bardzo łatwe, ale niesamowicie pyszne ciasto. Będzie to murzynek z kremem śmietankowo-kokosowym i wiśniami. Na ciasto będą mi potrzebne następujące składniki. Półtorej szklanki mąki, szklanka cukru, cztery jajka, kostka margaryny do pieczenia, pięćdziesiąt mililitrów wody, jedno opakowanie cukru waniliowego, trzy łyżeczki proszku do pieczenia i trzy kopiaste łyżki kakao. Ciasto będę przekładała kremem, na który potrzebuję dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki, pięćdziesiąt gramów cukru pudru, pięćdziesiąt gramów wiórków kokosowych, jedno opakowanie cukru waniliowego, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone oraz pięćdziesiąt mililitrów mleka, dwie łyżeczki żelatyny. Ciasto będę skrapiać ponczem, który zrobię z wody, cukru i kilku kropli olejku waniliowego. Zamiast ponczem tort można skropić likierem kokosowym, ale będzie to wówczas wersja tylko dla dorosłych. Tort będę ozdabiać przygotowanym kremem oraz wiśniami. Są to wiśnie wypestkowane z syropu, które zrobiłam latem. Filmik jest na moim kanale. Dokładne proporcje składników oraz sposób wykonania podaję w opisie pod filmikiem. Zaczynam od tego, że do garnka wlewam wodę, dorzucam cukier, kakao, cukier waniliowy oraz pokrojoną margarynę. Teraz ten garnek postawię na palnik. Podgrzewam do rozpuszczenia wszystkich składników. Wszystkie składniki się już dobrze rozpuściły. Teraz na bardzo małym ogniu będę gotować przez około pięć minut. Wyłączam grzanie i garnek z masą kakaową wkładam do zimnej wody. Masa musi zupełnie wystygnąć.
Jajka rozbiłam i oddzieliłam żółtka od białek. Teraz żółtka dodaję do zimnej masy kakaowej. Dobrze wymieszam i część odleję do miseczki, bo będzie to polewa. Resztę wleję do misy robota. Do masy kakaowej będę dodawała teraz partiami mąkę i proszek do pieczenia. Ciasto już jest dobrze wyrobione. Teraz muszę je połączyć z pianą z białek, ale pianę muszę najpierw ubić. Piana jest bardzo dobrze ubita. Połączę ją teraz z ciastem. Delikatnie mieszam. Tak przygotowane ciasto wyleję teraz na tortownicę. Wyrównuję powierzchnię. I teraz wstawię to ciasto do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i będę piekła około trzydziestu do czterdziestu minut. Czy ciasto jest upieczone? Sprawdzam, nakłuwając patyczkiem. Tak, patyczek jest suchy, znaczy, że ciasto jest upieczone i można wyjmować z piekarnika. Ciasto zostawiam do wystygnięcia. Jak będzie letnie, wyjmę je z tortownicy. Ten nierówny wierzch ciasta zetnę i na razie odłożę. Ciasto przekroję teraz na połowę. W tym celu nacinam z boków na tej samej wysokości. Te nacięcia włożę nitkę.
I krzyżując nitkę, mocno ściągając, przekrawam dokładnie na pół. Wierzch zdejmuję. I teraz przygotuję krem. Jednak zanim zrobię krem, najpierw przygotuję poncz. Wsypuję cukier do wody oraz kilka kropli olejku waniliowego. Dokładnie wymieszam do rozpuszczenia cukru. Przygotuję także żelatynę. Do garnuszka wsypuję żelatynę i zalewam zimnym mlekiem, aby żelatyna spęczniała. Żelatyna spęczniała. Postawię ją teraz na palnik i rozpuszczę. A gdy będzie płynna, zostawię do wystygnięcia. Najpierw ubiję śmietanę. Śmietanę będę ubijać, dodając cukier, puder oraz cukier waniliowy. Śmietanka już jest ładnie ubita. Teraz do tak ubitej śmietany będę dodawała partiami serek mascarpone i będę dalej ubijać. Do ubitej masy dodaję teraz rozpuszczoną i chłodną żelatynę. Połowę kremu przełożę do rękawa cukierniczego. Ten krem na razie odkładam, a do pozostałego kremu dorzucę wiórki kokosowe. Wrzucę ich mniej więcej dwie trzecie. Tę część zostawię do dekoracji. I krem dokładnie wymieszam. Jeden krążek ciasta polewam teraz ponczem. I na tak przygotowane ciasto położę teraz krem. Krem wyrównam i położę drugi krążek ciasta. Na wierzch ciasta wylewam ciepłą polewę.
Dekoruję też polewą boki ciasta. Brzegi tortu udekoruję wiórkami kokosowymi. I teraz będę dekorować tort kremem. Te rozetki powkładam wiśnie z syropu. Do dekoracji używam także gotowych czekoladowych ażurków. Murzynek przygotowany w formie tortu ładnie wygląda, a jak smakuje, powiem Wam, jak przyjdą urodzinowi goście. Jest naprawdę pyszny, delikatny, wilgotny. Krem śmietankowy z nutą kokosu podkreślił smak kakaowego murzynka. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.